W tym roku miało być inaczej. Obiecała, że spędzimy święta z rodziną. Sam widzisz. Nie zależy jej na tym. Gdyby jej zależało, przyjechałaby. Stara się. Nie masz racji. Nieważne.

Słuchaliśmy muzyki. Jakiej? Skończyłeś. Matt, powinieneś już iść. Właśnie wychodziłem. Nie musiałeś go wypraszać. Zaraz ubierzemy choinkę. Musimy porozmawiać. W tym domu obowiązują pewne zasady. Nic nie rozumiesz. Jestem dorosła i mogę się spotykać z kim chcę. Pamiętaj, że tu są dzieci i zachowuj się przyzwoicie. Jesteś taki sam jak mama. Cześć, Courtney. Dobrze się bawisz? Nie ma to jak święta. Nie widziałeś tego chłopaka ze skuterem? Tego brzydkiego chudzielca? Ma na imię Matt. Był tutaj? Był koło starego hangaru. Może go jeszcze dogonisz? Mieszkasz tu? To jest ten dom z basenem? Wszystko zmyśliłeś? Nie wszystko. Tylko część. Jesteś bezdomny? Od dawna tak żyjesz? Nie jestem bezdomny. Po prostu wziąłem skuter i uciekłem od rodziców. A święta? To ich nie obchodzi. Nie wierzę. Odkąd mama wyszła drugi raz za mąż, przestała się mną przejmować. Ma teraz nową rodzinę. Dwoje dzieci. Ja już się dla niej nie liczę. Mamy ze sobą wiele wspólnego. Oboje wiemy, jak to jest. Weźmy skuter i popłyńmy przed siebie. Chcesz uciec? Nie będą za nami tęsknić. Używałaś moich perfum. Nie gniewasz się. Nie. Ale następnym razem nie bierz tak dużo. Co robisz? Nic. Sprzątam. Myślałam, że jedziesz do domu. Twoja mama na pewno by się ucieszyła, ale ja bardzo bym chciała, żebyś została na święta z nami. Na razie. Jeśli chcesz jechać do miasta, to się pośpiesz. Powiem Chrisowi. Przepraszam. Świąteczne zakupy. Ja już mam prezenty. Co z aniołkiem? Flipper cały czas jest przy niej. Samica niedługo urodzi, ale źle się czuje w obcym miejscu. To niebezpieczne dla dziecka? Jeśli urodzi się zbyt wcześnie, może zachorować. Niedobrze. A co u ciebie? Podobno też? Nie najlepiej. Tom Cię prosił, żebyś ze mną porozmawiała? Nie. Ale martwi się o ciebie. Ja też. Jesteś w trudnym wieku. To przykre, kiedy człowiek czuje się odtrącony. Pamiętaj, że zawsze możesz z nami porozmawiać. Ciekawe kto to. Lepsze to niż nic. Owszem. Koniec zakupów. Wracamy. Wziąłem mapę. Znajdziemy jakieś fajne miejsce w okolicy. Musimy porozmawiać. Zatrzymaj się gdzieś. Nie chcesz uciec? Dlaczego? Tom i Alex to moja rodzina. Chcę z nimi spędzić święta. Nasza ucieczka nie ma sensu. Ja nie mam dokąd iść. Przyjdź do nas. Na pewno wszyscy się ucieszą. Mam dość takiego życia. Wolisz zostać sam? Będziemy razem. Obiecałaś, że uciekniemy. Nie bądź dzieckiem. Chcę być z tobą. Dobrze. Więc przyjdź na Wigilię do Alex. Będę tam. Przyjdziesz? Może. Zgubiłaś prezent dla mamy? Pewnie jest pod choinką. Sprawdzałem. Nigdzie go nie ma. Może Tom go wziął? Po co? Nie wiem. Musi gdzieś być. Holly zawiesiła w instytucie Jemiołę. Ciekawe, z kim chce pod nią stanąć? Nie wiem. Straż morska, Tom, mówi Chris. Zginął prezent dla mamy. Sprawdzałeś pod choinką? Nie ma. Gdzie go schowałeś? Nie pamiętam. Niedługo wrócę, to poszukamy. Dzięki. Dzieci zgubiły prezent. Przecież nie mógł zginąć. Chociaż? Wczoraj Matt i Courtney byli w domu sami. Myślisz, że Matt go wziął? Nie wiem. Mam dziwne przeczucie, że coś jest z nim nie tak. Podał taki adres? Sprawdzę na policji i obdzwonię szkołę.